Coquette BlackFin to 50. pojazd prezentowany w tej serii. Jest to nowy samochód, który wyglądem przypomina trochę klasy sportowych klasyków, ale tak naprawdę należy do klasy Muscle i został dodany w DLC Brudny Szmal, część druga. Samochód głównie jest oparty na Corvette Hardtop z rocznika 57. Na zdjęcia tego samochodu widzicie teraz na ekranie. BlackFin, biorąc pod uwagę słupki, ma bardzo dobre osiągi, posiada najlepszą prędkość maksymalną, najlepsze przyspieszenie i nie najgorszą przyczepność w klasie, oczywiście nie biorąc pod uwagę Duke Dev, który ma lepsze osiągi, ale nie jest dostępny w trybie online. Poza tym wszystkim BlackFin ma bardzo dobrą odporność na kolizję, dobrze się nim steruje, rzadko wpada w poślizgi w porównaniu do innych samochodów w tej klasie. Ogółem mówiąc, moim zdaniem BlackFin to nowy lider w klasie Muscle, ale zobaczymy później w teście drag, jakie będą dokładne wyniki. Samochód można znaleźć w trybie pojedynczego gracza w garażach każdej z postaci, ale tylko na konsolach starej generacji. Na konsolach nowej generacji wraz z PC-tami samochód można kupić na stronie Legendary Motorsport za 695 tysięcy dolarów i w trybie pojedynczego gracza, i w trybie online. No ale sprawdźmy teraz, jakie modyfikacje posiada ten samochód. Do wyboru mamy pancerz, hamulce, zderzaki, ale tylko przedni, podwozie, modyfikację silnika, wydechy, modyfikację maski, klaksony, światła, w tym neony, tablice rejestracyjne, lakierowanie. Tutaj mamy kolor podstawowy oraz dodatkowy, modyfikację dachu, spoilery, zawieszenie, skrzynię biegów, turbo, koła, no i na sam koniec szyby. Jak widzimy, samochód ma bardzo dużo modyfikacji, ale sprawdźmy go teraz na trasie drag przed i po tuningu i zobaczmy, jakie czasy osiąga. Najpierw sprawdzimy Blackfina przed tuningiem.
BlackFin nietuningowany osiągnął czas 21 sekund i 8 setnych. Teraz sprawdzimy samochód po modyfikacji. BlackFin tuningowany osiągnął czas 18 sekund i 29 setnych. Wpisujemy wyniki do naszych czterech tabel i porównujemy z wynikami innych samochodów. Mamy cztery tabele, dwie w klasie pojazdu przed i po tuningu i dwie ogólne też przed i po tuningu. Podsumowując, pierwszym plusem tego samochodu są osiągi, drugim plusem jest sterowność, trzecim plusem jest dużo możliwości modyfikacji, czwartym plusem jest dobra odporność na kolizję. Minusów w przypadku tego samochodu nie ma, jeżeli chodzi o cenę, no to myślę, że jest ona tylko leciutko przesadzona. Podsumowując to wszystko, pojawia się też pytanie, czy BlackFin jest nowym najlepszym samochodem w tej klasie, bo mimo najlepszych wskaźników słupkowych w tabeli nie lideruje, ale mimo to uważam, że na krętych trasach, czyli na większości tras w grze, BlackFin będzie najlepszym wyborem, z uwagi na jego dobrą sterowność. No a przy jakichś długich, prostych odcinkach nadal bym pozostał przy Dominatorze. Moja końcowa cena to 10, jeżeli macie inną ocenę, to napiszcie w komentarzu. Jaki będzie kolejny pojazd? To wszystko zależy od was. Napisz w komentarzu, który z tych dwóch pojazdów chcę zobaczyć w kolejnym odcinku. Jednocześnie napisz, jaki pojazd chciałbyś zobaczyć spośród wszystkich, a być może pojawi się na tym obrazku w kolejnym odcinku.